Witam serdecznie. Proszę Państwa, to są tężnie. Tężnie są po to zrobione, aby woda spadająca solankowa przez wiklinę robiła taką mikroklimat i żeby tym mikroklimatem oddychać, bo to jest zdrowe. Na to tutaj sanatorium wydało ogromną ilość pieniędzy, które refunduje im Narodowy Fundusz Zdrowia. Tu, jak Państwo widzicie, są urządzenia do ćwiczeń fizycznych na świeżym powietrzu. Świeże powietrze, zdrowe, bo to jest nad morzem, i plus jeszcze dodatkowo powietrze z dodatkiem, chyba to jest jod właśnie, które płynie przez tą solankę. W tym zdrowym powietrzu mamy oddychać i bardzo świetnie. Intensywnie ćwiczyć. Im bardziej się intensywnie ćwiczy, tym więcej świeżego powietrza i dotlenienie płuc, poprawienie sprawności całego organizmu. Ale co ja wczoraj zobaczyłem, że pracownik tutaj pryskał czymś. Jestem pewien na 100%, że to był Roundup. Proszę Państwa, więc teraz Roundup, opary Roundupu będą się unosił, będzie się unosił i tu ludziom ćwicząc, ludziom chodząc wokół tej tężni, niby to miało być zdrowe, a będą się truli. Zgłosiłem to do Narodowego Funduszu Zdrowia, odesłali mnie do oddziału tutaj gdańskiego i do dyrekcji. Do dyrekcji to nic nie da, bo zgłosiłem się dzisiaj do kierowniczki. Kierowniczka kpiąco powiedziała, proszę pana, no tu pracownik pryskał, ale bukszpan za pomocą środków bio. Proszę państwa, to nie jest bukszpan, to są kamienie. A poza tym jest to już 11 październik 2023 rok, to o tej porze to gdzie są mszyce? Co za bajki pani kierownik opowiada, więc tutaj do dyrekcji nie ma co. Tylko teraz trzeba byłoby zgłosić to jak najszybciej. To zgłoszę, tylko nie wiem gdzie. Chodzi o to, żeby to przyjechała prawdziwa kontrola i pobrali próbki i niech stwierdzą.
I niech to stwierdzą, czym było pryskane. Jestem bardzo serdecznie Państwa proszę, abyście mi powiedzieli, w jaki to sposób i gdzie się udać, gdzie zgłosić, żeby przyjechała prawdziwa kontrola. Proszę dzwonić na 509 905 901. No i zgłosi się Zbigniew Burak. Pozdrawiam Państwa.